Od kilku dni na popularności zyskuje wypowiedź komisarza do spraw rolnictwa Janusza Wojciechowskiego, jakoby jeżeli rolnicy chcą wyrzucić Zielony Ład do kosza, wystarczy nie składać wniosku dopłaty bezpośrednie. Czy jest to prawda? Jest to totalna bzdura i komisarz dobrze o tym wie, a jego wypowiedź jest po prostu społecznie szkodliwa. Zielony Ład jest pakietem różnego rodzaju ustaw, które zmienia prawo na poziomie europejskim, jak i poziomie krajowym i nie da się od niego uciec. Będzie on dotyczył każdego z Was, każdego z Was osobno, po kolei, bez różnicy, czy będziecie lekarzami, handlowcami, czy rolnikami. Jeśli chodzi o dopłaty bezpośrednie, jest to tylko i wyłącznie jeden element wspólnej polityki rolnej, która wpisuje się w Zielony Ład. Jeden element. Rezygnacja z dopłat nie eliminuje rygorów i obowiązków, które płyną z Zielonego Ładu. Rezygnując z dopłat bezpośrednich, rolnicy i tak czy siak będą podlegali pod kontrolę danych urzędów i będą musieli spełniać normy, które są przyjęte chociażby w planie krajowym. Będziemy podlegali nadal pod inspekcję weterynaryjną, będziemy podlegali pod PIORiN, będziemy musieli spełniać normy, które są odgórnie narzucone, chociażby jeśli chodzi o nawożenie czy stosowanie środków ochrony roślin. Produkty wyprodukowane przez rolników, którzy zrzekną się dopłat bezpośrednich, w sprzedaży detalicznej czy hurtowej będą i tak czy siak podlegały dokładnie tym samym normom i obostrzeniom, co produkty wyprodukowane przez rolników z dopłatami. I tutaj bardzo ciekawy wątek odnośnie emisyjności upraw roślinnych, jak i hodowli zwierząt, ponieważ okazuje się, że w niedalekiej przyszłości to właśnie te czynniki będą głównie decydowały o tym, co będziemy mogli produkować i w jakiej cenie sprzedawać. Kolejna kwestia, rezygnując z wnioskowania o dopłaty bezpośrednie, rezygnujemy z różnego rodzaju programów, które mają nam pomóc w modernizacji gospodarstw. Jest to modernizacja gospodarstw rolnych, jest to restrukturyzacja gospodarstw rolnych, jest to młody rolnik. Bez wniosku o dopłaty bezpośrednie nie mamy prawa ubiegać się o tego rodzaju dofinansowania. I właśnie z tego powodu, żeby prostować takie medialne bzdury polityków, którzy tworzą naszą rzeczywistość i wpływają realnie na nasze życie, powołaliśmy Ruch Młodych Farmerów. Jeszcze o nas usłyszycie.